Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku YouTube Fabryka Rowerów. Dzisiaj moim gościem jest Trek Verve. Jeżeli chodzi o kolekcję rowerów hybrydowych, rowerów miejskich, rowerów trekkingowych, Trek ma bardzo dużą ofertę poszerzoną od niedawna o kolekcję Diamanta, którą też publikowaliśmy na naszym YouTubie i rowery już są dostępne na naszym sklepie. To jest rower z kolekcji 2025, Verve 1, podstawowy rower komfortowy do rekreacyjnej jazdy po mieście, po szutrach, po ubitych nawierzchniach. Jest on w pełni wyposażony. Ten rower ma naprawdę dobrą wagę, ktoś powie, że dużo, on waży 16 kg. Ale powiem, co tutaj w tym rowerze jest. Mamy ramę aluminiową, mamy widelec chromowo-molibdenowy, nie aluminiowy, który byłby lżejszy, ale chromolibden tłumi drgania, czyli stal bardziej się poddaje. Mamy opony antyprzebiciowe z odblaskiem. Te opony trzeba by naprawdę najechać na deskę z gwoździem, żeby przebić tą oponę. Jeżeli pilnujemy ciśnienia, nie musimy myśleć o łapaniu gum. Mamy tutaj wzmacniane obręcze i szprychy chromowo-molibdenowe z nierdzewki. Mamy kompletny układ napędowy Shimano 2 do 8. Hamulce tarczowe, co prawda są mechaniczne, ale są już tarczowe. Mamy fajnie regulowaną kierownicę, możemy podnosić ten wznios. Wygodne siodełko. Mamy zapięcie bardzo dobrej firmy Axa Basta. Mamy błotniki z tworzywa niełamliwego SKS-a. Mamy bagażnik, który jest nieregulowany, bo regulowane bagażniki, słuchajcie, są dobre, wiecie dla kogo? Dla sprzedawcy. Dlaczego dla sprzedawcy? Bo dobierze go do każdego rodzaju roweru. A dlaczego nie dla nas, dla użytkowników? Dlatego, że te pręty, które są regulowane, one się prędzej czy później obruszą. Tutaj mamy dedykowany bagażnik do tego roweru, do tego rozmiaru. Jeżeli byśmy mieli mniejszy rozmiar lub większy, musiałby być inny bagażnik. Więc ten bagażnik jest do 25 kg, ma specjalny otwór w ramie do jego mocowania, żeby nie naruszać konstrukcji ramy. Jest w systemie MIG, czyli możemy tutaj stosować sakwy, czy kosze, które są w tym systemie z fajnym, szybkim wpinaniem. Mamy nóżkę też, gdzie są dedykowane otwory do tego roweru, oświetlenie. Mamy aksa ładowane na USB, przednie, tylne jest na baterię. W pełni wyposażony rower dla każdego, kto chce dojeżdżać do pracy, chce zacząć swoją przygodę rekreacyjną. Ten i inne rowery zapraszamy do nas, jesteśmy tutaj dla Was. Zapraszam. A na koniec jeszcze tylko dodam jedną rzecz. Ten rower kosztuje 3300 zł, ale jest w promocji i o promocjach opowiemy w kolejnym, następnym odcinku. Dziękuję.